Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Dzisiaj dzielę się z Wami takim negatywnym doświadczeniem związanym z figurkami. Mam nadzieję, że ten filmik pomoże Wam rozróżnić nenda oryginalne od nieoryginalnych, ponieważ niestety zakupiłam podróbkę. Pomimo iż mam całkiem sporą kolekcję nendo, to no, dałam się nabrać, nie porównałam tego zbyt dokładnie i też ta figurka była bardzo tania, więc myślałam, że no prawdopodobnie jest to podróbka, ale gdzieś tam miałam nadzieję, że uda mi się zakupić te konkretne nendo oryginalne w tak dobrej cenie. Cena to była jedynie czterdzieści złotych. Bardzo chciałam mieć figurkę Miku z wersji z Księżycowego Święta. Tak ta figurka wygląda, tak powinna wyglądać. Miałam nadzieję, że jest ona oryginalna, ale no niestety okazało się inaczej. I w tym filmiku chcę Wam porównać, pokazać, czym się różni pudełko oryginalne od nieoryginalnego. Na pierwszy rzut oka naprawdę to pudełko wygląda w porządku, jednak jak przyjrzymy się pewnym detalom, to one się różnią. A figurka jest na tysiąc procent nieoryginalna też z innego powodu, ponieważ gdy otwieramy pudełko, tutaj wszystko niby ta figurka wygląda, wygląda w porządku, chociaż gdy się przyjrzę tej figurce, to to nie jest ta jakość, ale coś, co mnie na, już za pierwszym razem upewniło, że to jest fejkowa figurka, to jest ta twarzyczka i dół. Tutaj mam część swoich figurek, część twarzyczek ze swojej kolekcji i teraz porównajcie, jak one wyglądają. Zupełnie inaczej wyglądają one od spodu. Także teraz porównamy sobie pudełka. Mam nadzieję, że ten filmik komuś pomoże.
Piękna Miku już jest, można zaczynać. Nauczka dla mnie. Słuchajcie, logo Good Smile Company jest szare. Nieważne, na jakim pudełku te logo by nie występowało, ono zawsze jest szare, nie czarne, tak jak w mojej fejkowej figurce.
To jest tył pudełka. Jak się dobrze przyjrzycie, to czegoś brakuje w pudełku fejkowej Miku. Brakuje odnośnika do strony internetowej. Jest to strona oficjalna Good Smile Company, która widnieje w każdym oryginalnym Nendo. Bok pudełka taki sam, taki sam napis w języku angielskim, tylko brak odsyłacza do adresu internetowego. Te ujęcie to również jest tył pudełka, a kadr to prawy górny róg. Widzicie w oryginalnej figurce ten odnośnik do strony Good Smile Company jest, a w fejkowej figurce jego nie ma. Co jest jeszcze perfidne, to to, że na fejkowej figurce po zeskanowaniu Q R kodu również odnosi nas do oryginalnej strony internetowej Good Smile Company. A pomimo wszystko figurka jest fejkiem.
Jeżeli spodobał Ci się ten filmik, to nie zapomnij dać mi dużego kciuka w górę. Do usłyszenia. Pa, pa!